Jaki dzisiaj typujesz wynik?
Dwa jeden.
Dzisiaj ma być prezentacja wyjątkowego dwunastego kibica. Możesz nam coś zdradzić?
Ja nic nie wiem. Podobno ten dwunasty wyjątkowy kibic wygląda bardzo fajnie i warto poczekać na tą prezentację.
Możesz nam zdradzić, skąd przyjechał?
Podejrzewam, że z Puszczy, <laughs> jak my wszyscy.
Po deszczu murawa jest jaka jest, więc no niestety naszej kombinacyjnej piłki tutaj chyba raczej nie będzie. Strzały z dystansu, w tym upatrujemy tych bramek, bo inaczej niestety będzie ciężko.
A jak nastroje przed dzisiejszym spotkaniem?
Jak zawsze optymistycznie z tego względu, że dla nas każdy mecz w Ekstraklasie to święto. My się bawimy. A jaki będzie wynik? Jeżeli będzie korzystny, tym bardziej będziemy wracać w dobrych humorach do Niepołomic.
Dzisiaj będzie prezentacja nowego dwunastego zawodnika.
Wiemy, też czekamy z niecierpliwością, jak będzie to wyglądać. Czy będzie to właśnie to, co jest tutaj, czy może bardziej drapieżnie, a może w drugą stronę i, i będzie to taka faktycznie maskotka dla młodzieży. Zobaczymy, zobaczymy.
Cześć, skąd przyjechaliście?
Ze Szczawnicy.
Ze Szczawnicy.
Jak myślicie, jaki dzisiaj będzie wynik?
dwa jeden Puszcza wygra.
Jasne. Słyszeliście coś o nowej maskotce Puszczy?
Nie. Nie.
Dzisiaj zobaczycie, dzisiaj będzie prezentacja naszego dwunastego zawodnika. Nie możecie się doczekać?
No. No, nie mogę się doczekać tego.
Jak samopoczucie przed dzisiejszym meczem?
Bardzo dobre, liczymy po trzy punkty.
Jaki wynik dzisiaj typujecie?
Oby byłoby zwycięstwo. Nieważne jaki jest wynik, byle byłoby zwycięstwo.
Do przodu.
Dzisiaj będzie miała miejsce prezentacja naszego dwunastego zawodnika, naszej maskotki. Coś wiecie więcej?
Tak, że to będzie Żubr Niepołomice.
Wygrywamy! Zawsze wygrywamy. To jak nie wiadomo, co możemy wygrać, to wygramy honor.
Jak samopoczucie przed dzisiejszym meczem?
Bardzo dobrze, byleby Puszcza wygrała.